Dzień dobry Państwu. Witam bardzo serdecznie wszystkich radiosłuchaczy, miłośników jazzu oraz miłośników dobrej muzyki. Nazywam się Wiesław Prządka. Jestem akordeonistą i bandoneonistą. Na co dzień mieszkam w Polsce, a tak konkretnie w Poznaniu. Już niemal 30 lat temu założyłem swój pierwszy zespół New Musette Quartet. I właśnie z tym zespołem niebawem przyjadę do Państwa wraz z moimi wspaniałymi muzykami, a tak naprawdę to przylecimy z Polski do Aberdeen i zagramy na polsko-szkockim mini-festiwalu jazzowym organizowanym przez Polish Association Aberdeen. Zauważyłem na stronie festiwalu stworzonej przez Polish Association Aberdeen zapytanie stałego bywalca festiwalu, czy zagramy jakieś tango, ponieważ w składzie jest bandoneon. Oczywiście zagramy nie jedno tango, bo zagramy kilka kompozycji znanego, wspaniałego Astora Piazzolli. A oprócz muzyki Piazzolli zagramy też trochę muzyki francuskiej, bo będą to kompozycje najbardziej znanego akordeonisty na świecie, Richarda Galliano. Zagramy też kompozycje akordeonistów z lat 20., 30., a znajdą się też i moje kompozycje inspirowane muzyką wspomnianego wcześniej Richarda Galliano. A więc, drodzy Państwo, 3 lutego w klubie Blue Lamp zagramy specjalnie dla Państwa koncert, a wraz ze mną wystąpią Rafał Karasiewicz na fortepianie, Zbyszek Wrąbel na kontrabasie, Andrzej Mazurek na perkusji. A ja będę grał na akordeonie i bandoneonie. Także jeszcze raz wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia 3 lutego w Aberdeen. Koncert rozpoczyna się o godzinie 19:30 w klubie Blue Lamp. Do zobaczenia.